Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Wami temat pregabaliny, a konkretniej kwestii pregabaliny a pamięci. Posłuchajcie. Otóż zacznijmy może od tego, że pregabalina ma wpływ na to, jak działa nasza pamięć. Pregabalina jest dobrym lekiem przeciwlękowym. Tutaj pod filmikiem o pregabalinie, który Wam podlinkuję na koniec, była bardzo zażarta dyskusja dotycząca tego, czy pregabalinę należy brać, czy jej brać nie należy. Dużo osób chwaliło, dużo osób odradzało stanowczo. Wywiązała się też dyskusja na temat tego, czy pregabalina uzależnia, czy nie. Oficjalnie w podręcznikach znajdziecie informację, że nie. Natomiast prawda jest taka, że najnowsze badania sugerują, że pregabalina uzależnia i sporo osób odczuwa jakby efekty odstawienne, kiedy usiłuje się tego leku pozbyć lub z niego zejść. Nie da się jednak pregabalinie odmówić jej skuteczności w redukowaniu lęków. No co by nie było, tutaj pregabalina u większości osób sprawdza się super. I ja dostałam pregabalinę od mojej pani doktor właśnie z tego powodu, żeby te lęki zredukować. Ponieważ doszła do wniosku, że u mnie depresja jest silnie lękowa i że jeżeli zredukujemy lęki, to objawy depresji również powinny być dużo słabsze lub ustąpić. No generalnie miała rację. Ja się przed tą pregabaliną broniłam rękoma i nogami, bo bałam się, że po niej utyję. No ale tutaj pani doktor, jak pewnie pamiętacie, tę historię powiedziała, że możemy spróbować, w razie jak będzie źle, to odstawimy. No i mnie przekonała. No i u mnie pregabalina sprawdziła się po prostu w 120%, jeśli chodzi o pozbycie się lęków. Nie przytyłam na pregabalinie. Jeśli to najwyżej z kilogram, ale ogólnie ja różnicy nie widzę, myślę, że ten kilogram to bardziej wieczorne chipsy. Więc myślę, że to nie jest dzieło pregabaliny, bo apetytu jakby nie mam większego. No i lęki rzeczywiście minęły. Ja wstawałam rano i czułam się dobrze. I nie miałam takiego poczucia, Boże, jest dzień, muszę wstać, jest dzień, nie chcę w ogóle, poczucie zagrożenia wszystkim. Nie, tak absolutnie nie było. Zaczęłam żyć normalnie. I po raz pierwszy od niepamiętnych czasów zobaczyłam, jak to jest żyć bez lęku. Bez lęku właśnie, żeby wstać, bez lęku, żeby wyjść z domu, bez lęku, żeby wsiąść w samochód, bez lęku, żeby spotkać się z ludźmi, ogólnie bez lęku. Jednakowoż pojawiły się problemy.
Bo moja pamięć poszła się bujać. I to słuchajcie, w którymś momencie było tak tragicznie źle, że ja nie byłam w stanie zapamiętać dwóch zdań z rzędu. Jestem teraz na etapie przygotowywania pewnego projektu. Chciałam nagrywać do niego filmiki i tam była definicja. Dosłownie dwa zdania. Ja nie byłam w stanie tego zapamiętać. Nagrywałam po jednym zdaniu, było to szatkowane, wyszło to koszmarnie i nagranie jakichś 3 minut zajęło mi ponad godzinę. Poza tym ogólnie po prostu makabra, bo mam dosyć dobry poziom angielskiego, a na przykład zapomniałam jakieś słowo szafa. Nie byłam w stanie koleżance powiedzieć, że nagrywałam filmiki na tle szafy. I tak, wiecie, jakby w ogóle masakra. Moje C2 z angielskiego, a nie pamięć szafy. Niemożność przywołania słowa. W ogóle ja prowadzę zajęcia z tańca po angielsku, bo mam dziewczyny zagraniczne i nie mogłam po prostu, no bo czarna dziura, nie? W sensie wylatywały mi słowa takie najprostsze. Po polsku się motałam. Nie mogłam zapamiętać żadnych nazwisk, niczego. Jestem na studiach podyplomowych z coachingu z elementami psychologii. No i teraz akurat mamy elementy psychologii, więc trzeba pewnych rzeczy się nauczyć. Nic, po prostu ni w ząb. Leży wszystko odłogiem. No i stwierdziłam, że tak nie może być, bo moja praca wymaga myślenia. Moja praca wymaga pamięci, bo nawet z myśleniem logicznym nie miałam jakoś problemu. Natomiast no, pamięć szwankowała strasznie. Zaczęłam też zapominać rzeczy z mojej przeszłości. W ogóle, ale zwłaszcza krótkotrwała, w ogóle. No i poszłam do pani doktor, mówię, jest problem. W związku z czym postanowiłyśmy i przyciąć Rispolept, ale przede wszystkim uciąć pregabalinę. Pamiętajcie, że ja mam jakby dużą wrażliwość na leki, więc u mnie te dawki są małe, więc tym się nie sugerujcie absolutnie, bo u innych osób na pewno to jest inaczej. Natomiast Rispolept miałam 0,75 mg, zeszłam na pół. Natomiast jeśli chodzi o pregabalinę, to miałam rano, już patrzę, rano miałam 75, a wieczorem miałam 150. I z tej dawki zeszłam tak, że rano biorę 50, a wieczorem biorę setkę. To jest niby nieduża różnica, ale dla mnie ta różnica jest niebo a ziemia. Bo ja zaczęłam znowu pamiętać rzeczy. Wróciłam do nauki włoskiego.
Moja psiapsi jest Włoszką, więc chcę się też nauczyć włoskiego ze względu na nią. I zaczynam pamiętać słówka. Powtarzam to, czego się uczyłam, uczyłam, uczyłam i nie mogłam się nauczyć, a teraz po prostu zapamiętuję. Może nie jest tak idealnie, jak było kiedyś przed pregabaliną, ale za to jest naprawdę spoko. I teraz chodzi o to, żeby znaleźć taki zdrowy właściwie kompromis pomiędzy brakiem lęków a pamięcią. No bo umówmy się szczerze, to troszkę działa tak, że kiedy mój mózg został odmulony z tej pregabaliny, to zaczął jednocześnie bardziej mielić. I zaczął trochę pchać mnie w stronę myśli generujących lęki. No bo myślę, że cała magia pregabaliny polega na tym, przynajmniej ja tak czuję, że ona na tyle jakby zamula, zakłada taką szklaneczkę na głowę, w której jedni się czują bardziej błogo, inni tak jak ja po prostu normalnie. I dzięki tej czapeczce mózg nie robi cały czas tego. Więc działa wolniej, ciężej się zapamiętuje, ale nie ma tego kołowrota myśli. Natomiast potem jak odmulamy, no to mózg znowu robi takie a myśli, lęki, te sprawy. Mam teraz troszkę takiego, że jak mam wyjść z domu, tam takie a troszkę jednak czuję lęk. Jednak te lęki trochę się załączają. Nie jest tak absolutnie, jak było kiedyś, że wstaję rano i nie mogę wstać i zakrywam się kocem i telefon mnie przeraża i wszystko mnie przeraża. Absolutnie tak nie jest. Ale jednak trochę takiego dyskomfortu, poczucia zagrożenia, bez potrzeby trochę tego czuję. No i teraz pytanie, czy wolę tego w ogóle nie czuć i żyć na chillu, ale totalnie bez mózgu, jak dla mnie w moim odczuciu, w porównaniu ze sobą, czy wolę mieć troszkę tego poczucia zagrożenia, które tworzy dyskomfort, ale mimo wszystko mieć swoją pamięć z powrotem. Powiem Wam, ja na razie stawiam na pamięć. Jesteśmy na poziomie takiego kompromisu i na razie staram się go utrzymywać. W razie gdyby lęki się nasilały, to mam trochę dawkę podnieść. Zobaczymy, co będzie. Na razie powiem szczerze, ja jestem zadowolona. Nie jest perfekcyjnie w żadną stronę, nie? Bo teraz <laughs> nie jest perfekcyjnie ani jeśli chodzi o lęki, ani jeśli chodzi o pamięć. Ale jest naprawdę dobrze. Także będę Wam dawać znać, co dalej, a Wy trzymajcie kciuki, żeby było ok. To wszystko na dzisiaj, kochani. Jeżeli chcecie się skonsultować, zapraszam na stronę www.dwubiegunowa.pl. Przez V oczywiście. Zapraszam Was na TikToka, Instagrama i jeśli chcecie mnie wesprzeć, to na buycoffee.to albo na Patronite'a. Trzymajcie się, pa pa!